Założył pan partię Wspólnie dla Zdrowia. Zbliżają się wybory. Planuje pan start?
Powiem tak, partia jest założona, nie ma żadnych przeszkód. Jest trudno stworzyć struktury na początku od zera. Jest to naprawdę wyzwanie chyba w tej chwili praktycznie przekraczające moje możliwości, aczkolwiek myślę sobie, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tą swoją pewną priorytet rozwijać, aczkolwiek nie ukrywam, że mam propozycje z ugrupowań, które są obecnie w Sejmie, startowania z list akurat i muszę to rozważyć za i przeciw i w którym kierunku się stawić, dlaczego.
Z jakich ugrupowań?
Nie będę zdradzał na razie szczegółów, bo jest kilka propozycji, muszę rozważyć za i przeciw, jak to wszystko będzie wyglądało, bo na pewno nie chciałbym zawiesić swoich poglądów czy swojego stanowiska. Chcę być lekarzem, który ma swoje zasady i to kontynuować do tej pory, jak kontynuowałem. Taka jest zasada ewentualnie przyszłego, ewentualnie mojego uczestnictwa.
Wiemy, że minister Warchoł wstawia się za panem. To może właśnie Solidarna Polska panu wysyła propozycję startu w listach.
Panie redaktorze, ja na to pytanie odpowiedziałem już. Na razie nie będę wypowiadał się w tej kwestii od kogo i dlaczego, to jeszcze za wcześnie. Myślę sobie, że do czerwca ta informacja wypłynie.
Dobra, no przynajmniej mam teraz termin, kiedy to wypłynie, także <laughs> coś tam udało mi się teraz dowiedzieć. Czyli ogólnie jest duża szansa, że zobaczymy pana na listach wyborczych jakiejś partii w zbliżających się wyborach, bo dużo osób właśnie nawet y, oczekuje tego, że właśnie tacy ludzie jak pan będą startować w wyborach, ludzie uczciwi, ludzie, którzy w czasie próby zachowali się jak trzeba.
Panie redaktorze, jest duża szansa. Uważam, że warto w to się zaangażować z tego względu, jeżeli nie zrobimy my tego, kto, to, to, kto zrobi to inaczej? Uważam, że czas przyszedł, bo teraz tak, jeżeli będziemy siedzieć i nic nie robić, jeżeli ktoś mi mówi w tej chwili, że ma biznes bezpieczny, no to może się grubo pomylić, prędzej czy później. Dlatego uważam, że czas jest ostatni dzwonek, żeby cokolwiek zmienić i wpłynąć na inny całokształt w państwie, inne w ogóle zasady. Mamy tu wiele y, przykładów z różnych dziedzin, od przedsiębiorczości, od rolnictwa, czy w ogóle biznesu, zakładów pracy i tak dalej, służby zdrowia. To są, y, temat jest rzeka i uważam, że każdemu, kto, komu zależy na dobrze, dobro Polski, powinien się zaangażować i wpłynąć cokolwiek zmienić jeszcze.